W dzisiejszym odcinku jesteśmy na serwerze tej oto dziewczyny i mam plan, widzowie, muszę zemścić się za wszystko i dzisiaj muszę ją uwięzić. Widzowie, spytacie się, ale Quafku, jak ty to zrobisz, skoro, no kurde, nie masz opa, ani no maszynki do opa nie działają, no bo sprawdzaliśmy na ostatnim odcinku, jeżeli nie widzieliście, to musicie oglądnąć. No widzowie, no tutaj jest, nakłada się malutki problem, oczywiście, no powiem wam, że tak, ale widzowie, mam plan. O, tam jest jakiś widz, halo, Chromex, elo, Chromexeku. Przygotowałem pewną maszynkę, która posłuży mi do tego, żebym mógł się, widzowie, tutaj uwięzić UWUGIRL. Więc w dzisiejszym odcinku, widzowie, plan będzie cały polegał na tym, ażeby ta maszynka Disable Command Craft pozwoliła mi, widzowie, uwięzić UWUGIRL, ponieważ ta maszynka pozwoli na to, że w pewnym miejscu, że tak powiem, w odległości chyba 5 na 5 kratek wyłączą się możliwość wpisywania komend dla adminów. Czyli jeżeli my dajmy na to ustawię w tym miejscu tą maszynkę, to dajmy na to tutaj oni będę mógł wpisać gamemode Creative. No ja nie mogę, co nie, bo nie jestem adminem, ale UWUGIRL nie będzie mogła, więc w taki oto sposób powinniśmy ją, widzowie, uwięzić. Więc widzowie, no to jest, widzowie, ryzyko, no ryzyko jest, no pewnie, że tak, że jest. No ale dobra, widzowie, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, widzowie. Więc mamy oczywiście tutaj maszynkę, którą odpalamy, widzowie, naprawdę, odpalamy ją i patrzcie to. Ta maszyna pozwala zablokować komendy i działania na serwerze na danych koordynatach. Tak jest, tak jak wam powiedziałem, ta maszynka się nazywa Disable Command Craft. No i teraz musimy podać, widzowie, IP docelowego serwera. Ja już tutaj wpisuję stumbleguys123tcv.com. No i dobra, trwa wykrywanie koordynatów blokady. Aha, czyli tutaj pokazuje po prostu koordynaty blokady, jakie mogą być. Przyjęto cel jako stumbleguys123tcv.com. To jest maszynka w ogóle chyba podobna do których do tej wcześniejszej z tamtych serwerów, ale dobra. Podaj koordynaty, na których ma znajdować się blokada. Na których koordynatach mają się, widzowie, nie będą mogły się, widzowie, wpisywać komend, co nie? Musimy teraz podać koordynaty, na których ma się znajdować blokada, więc co? Teraz czekajcie, bo ja nigdy tego nie używałem, naprawdę. Muszę podać kordy, gdzie zbuduję więzienie, no bo tak naprawdę koordynaty, które podam, to będą więzieniem dla UWUGIRL, widzowie. No i co? Może zróbmy to, nie wiem, na przykład tutaj, koło tego więzienia, a niech ma, kurde, niech widzi. Damy, widzowie, te kordy tutaj, o, na tym, widzowie, jak to się mówi, na tym, o, niech będzie na tym craftingu, więc widzowie, ja sobie odpalam 99264 2804, okej. I teraz to wpisujemy, wklejamy tutaj, o, i teraz co, jak klikam Enter, to co ma się stać? Coś się stanie, widzowie? Nic się tutaj nie dzieje. Halo, halo? Zablokowano komendy na koordynatach 99264 200, znaczy to co ja wpisałem. Blokada aktywowana przez 24 godziny, potem trzeba włączyć ponownie. I wyłączyło się! Widzicie to, widzowie?
Co jest grane? Czyli w tym momencie nie działają tutaj komendy, widzowie, admina. Dla nas oczywiście działają, ale admin nie może tutaj wpisywać żadnych komend gamemode, ban i tak dalej. Więc widzowie, dobra, mamy tego, mamy, dobra. Widzowie, teraz pozostało mi tylko w sumie to zbudować te więzienie, które teraz zbuduję. Pokażę wam może, skąd ja mam w ogóle takie itemki, ponieważ na górze jest te Stumble Guys, jak pewnie wiecie. Spróbujemy, widzowie, w ogóle przeczekać właśnie, poczekać na UWUGIRL, widzowie, bo to właśnie ją chcemy uwięzić. Patrzcie, tutaj jest wejście, na które sobie możemy wejść. Tutaj oczywiście, tu jest te Stumble Guys, strzelicie bazę. No i tutaj, o, pójdźmy sobie, że tak powiem, teraz do villagera z, o, na przykład z obsydianem, tylko mało mam tego obsydianu, no 3 teraz tylko. Muszę sobie nakopiować oczywiście, mam książkę do kopiowania, mam oczywiście skrzynki, więc będę musiał iść na dół, widzowie, teraz pokopać, że tak powiem, trochę skrzynek, co nie? Gemów pokopiować po prostu. Nawet tutaj może być, to jest te miejsce, dobra. I tutaj sobie po prostu postawmy, o, parę tych tutaj skrzyneczek, bardzo pięknie. No i teraz farmimy, widzowie, gemy, widzicie to? Sobie kopiujemy gemy, leci gem, leci gem, leci gem, leci gem. Dobra, 5 gemów mamy, tutaj nic nie ma jak coś, żebyście nie myśleli, że tu coś jest. No i teraz pójdźmy sobie jeszcze raz do tego villagera z obsydianem i po prostu kupmy cały obsydian, jaki możemy. Czekaj, podejdź, no dobra. Uwaga, kupujemy 32 obsa, no mi się wydaje, że starczy na jakieś małe więzienie. Musi starczyć, widzowie, i to będzie nasz plan. Czyli musimy iść w tamte miejsce, gdzie oczywiście została przez tą maszynkę dane i miejmy nadzieję, widzowie, że to zadziała, bo inaczej będziemy, widzowie, w duszy. Tu jest całe więzienie, które ona zbudowała, a my tutaj, o kurde, prawie żem dednął, nieważne. A my tutaj będziemy ją więzić, więc dobra, no widzowie, to jak mówiłem, 5 na 5 kratek, czyli jak to musi być? Czyli to musi być raz, dwa chyba, nie? Tak mi się wydaje, że tutaj o, tylko, czekaj, tak, tak, dobra, tu jest 5 kratek, dobra, i teraz stąd dwie, dwie, tu, dobra, i pomiędzy tutaj, o, to jest to, dobra, i to, widzowie, tutaj, nie, zrobiłem to za daleko, no nie. Widzowie, mamy te więzienie, muszę jeszcze tylko sobie kilof ogarnąć, ale to za chwilę pokopiuję sobie i ogarnę. O nie, widzowie, zapomniałem, że tu nie ma w ogóle kilofa, więc będę musiał się jakoś z tym ja pierdzielę męczyć. Znaczy tylko tak jest, ale... O Boże, dobra. W ogóle TNT jest, co jest grane, okej. No widzowie, zaczyna to wyglądać dosyć spoko. Nie pytajcie nawet, ile ja nad tym siedzę. No ale okej. Zamurujmy sobie to tak o. No i co, widzowie? Jest ten crafting, miejmy nadzieję, że jeżeli ktoś będzie tutaj, to po prostu w obrębie 5 kratek, czyli 5 na 5, no nie no, powinno starczyć, nie będzie mogła tutaj nic robić, widzowie. Więc ja sobie to zabuduję i widzowie co? Pozostaje nam tylko poczekać na UWUGIRL i to jest nasze więzienie. Czy wy to czaicie, widzowie, może dla bezpieczeństwa? Zrobię coś takiego. Dobra, zrobimy coś takiego, widzowie. Ja tutaj nic nie mam, naprawdę, tylko ten kilof, którym no naprawdę wojowałem trochę, nie? Więc no, o, zrobię sobie taką fosę małą. No, jak wyjdzie, to spadnie do wody, pewno, że tak. Ja pierdzielę, co ja żem odwalił, bym zostawił stary, jak to się mówi? Podłogę, przecież ja bym był taki głupi. Widzowie, o to mi chodziło, jedzenie debile. Czy wy widzicie ten napis na czacie? Wydaje mi się, że UWUGIRL jest w więzieniu. No i kurde, ta dziewczyna, co reklamowała serwer. Aj, zapomniałem, że tu trzeba wejść inną stroną. Normalnie dalej w sensie więzi nas, więzi nas, więzi widzów, widzowie. Więc dobra, trzeba będzie przejść sobie tędy, że tak powiem, tajnymi skryt...
Czy już idę, już idzie David debil. Co? Nie wiem, o co chodzi, widzowie. Ona pisze z widzami, ona nie ma pojęcia, że my tutaj jesteśmy. Patrzcie, tam są wszyscy widzowie, widzowie. I teraz wszyscy widzowie, widzowie. I teraz mamy, widzowie, największą akcję ratowania, że tak powiem, was i więzienia UWUGIRL, bo ona, widzowie, naprawdę, no mam nadzieję, że zostanie uwięziona, nie? Dobra, dawaj tutaj o quafku, dobra, na shifcie. Na shifcie, patrzcie, tam jest zakaz mnie, widzowie. Zakaz, czajcie, mam zakaz na serwer. I tutaj tam jest to więzienie i chyba tam jest gdzieś UWUGIRL. Dobra, widzowie, musimy tam przejść jak najszybciej, widzowie, tylko bokiem. Tutaj ktoś sobie zbudował portal do Netheru. To byłoby spoko, widzowie, uwięzić ją w portalu do Netheru, tylko że to ciężko by było, ciężko by było. A wydaje mi się, że taką maszynką nielegalną to będzie prostsze. Dobra, tutaj jest nasza cela, widzowie. Jeżeli ktoś nie wie, widzowie, to tam są... O! Widzę UWUGIRL za rogu, widzę ją gdzieś tam z daleka. Tam są widzowie i wy. Ona coś tam robi, widzowie. Ktoś kładzie łódkę. A właśnie, a propos łódki, łódka będzie też w naszej pułapce dla mnie, do ucieczki, widzowie, co nie? Dobra, ona mnie chyba nie widzi. Ona coś tam dalej robi, usunęła coś. Rzuca coś chyba do jedzenia, tak mi się wydaje, widzowie. Muszę to bardziej przebadać. Czekajcie, może podejdę trochę bliżej, ona coś tam robi. Dobra, idę na shifcie, widzowie. Tak, no kurde, jak ja ją złapię, zapytam się wszystko, dlaczego ona reklamowała się na ACMC i wszystko, nie? Takie jaja będą, widzowie, naprawdę. Trzeba zrobić to, widzowie, ale najpierw trzeba ją, widzowie... Ale jestem blisko! O, oh my god, dobra, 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 tędy. Ej, słyszę ludzi, jak się trują. Oni chyba się trują, oni to zjedli. Ona pisze, idę po jedzenie, widzicie to, widzowie? I ona tam jest, tam jest! Akurat i idzie, dobra. Ty, ona chyba poszła do stołówki, mi się wydaje. Patrzcie, ciągle idzie, dobra. Wychodzę do widzów, wychodzę do widzów. Elo, widzowie, elo, widzowie. Elo, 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 wszystkim. Patrzcie, Steve, wszystko. O kurde, o kurde, dobra, ja wyjdę. Ej, tam jest śmieszny, śmieszny, nie idź tam. Nie idź tam, stary, ona cię zabije. No nie, on tam idzie, śmieszny. Oby mnie tylko nie wydał, widzowie, oby mnie nie wydał. Dobra, dobra, ja nie chcę ryzykować, widzowie. Ja bym coś wam dał, ale nie wiem, ona boję się, że ona zaraz tutaj przyjdzie, co nie? Nie ma jej, nie ma jej, ona gdzieś tam jest, ale nie wiem, ona chyba zaraz tutaj będzie szła. Za ten czas mógłbym coś zrobić, ale nie wiem co. Może to już jest, widzowie, ten moment, kiedy powinniśmy, widzowie, zwabić ją. Dobra, pokażmy się przed tym i, widzowie, czekajmy na nią. Dobra, czekajmy na nią z nimi, z widzami. Oni tutaj reklamują swoje serwery. Nie, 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 trzeba uwięzić UWUGIRL. Stary, trzeba uwięzić UWUGIRL. Grażynka zrobiła super jedzenie. Co? Patrzcie, tam jest. Ona będzie tutaj szła. Elo, elo, elo. Siema, siema. Ej, on mnie bije. Czemu mnie bijesz, śmieszny? Dobra, idzie ten, idzie. On mnie bije, wracam! Dobra, czekajcie, widzowie. On mnie bije i to jest UWUGIRL! Oh no! Uderzę ją, dobra, uderzę ją, widzowie, i uciekam, uderzę ją i uciekam. Patrzcie, wychodzi tam, ale wiecie co, może zejdę na dół? Kurde, tylko mam mało HP, ale zejdę na dół, widzowie, i spróbuję, o kurde, spróbuję jej uciec, widzowie. Zaprowadzić ją tam tak, żeby, wiecie, było w miarę legit, co nie? Czekajcie, tutaj jakbyś to robiła osoba, by się zamurowywała, dobra. Ale normalnie escape room, escape room, co tutaj gadam, dobra, biegnie za mną, biegnie. Ja pierdzielę, dobra, czekaj, Quafku, spójrz, czy ona biegnie, biegnie, biegnie za mną, widzowie. Plan przebiega dobrze. Moja pułapka jest centralnie za mną, widzicie, tam w daleko. Dobra, czekajcie, zrobimy kółko, widzowie, za chwilę skończy mi się pewnie bieganie. Muszę jak najszybciej, ona mnie bije z mieczyka. Nie, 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 dobra, muszę, widzowie, tutaj.
Uderzyła mnie, uderzyła mnie, dobra. Czekajcie, dobra, muszę tutaj wejść. Może to się skończyć różnie, widzowie. Ale dobra, lecimy. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, ona ma mieczyk, tylko jaki to jest mieczyk? Nie wiem, dobra, lecimy tutaj. Nie, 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 nie. On by tutaj, nie no, ona tutaj wejdzie czy nie? Czekajcie, czy ona to wpadnie? Czekaj. Weszła, weszła tu, dobra, weszła tu, dobra, dawaj, Quafku, wejdź, wejdź, dobra, jestem, uciekłem, 2 HP, bije mnie, uciekłem, tak jest, widzowie, co to ma być? Uciekłem i co teraz? Ha, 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 wszystko teraz będzie po mojej stronie, ty walona, ty piaro, patrzcie, ona teraz nie ogarnia, co się dzieje. <laughs> Patrzcie, rzucę jej ten i napiszę ha, ha, ha. I co teraz? Nie masz, ha, nie masz gamemodę. Ja pierdzielę, dobra, patrzcie to, ona tego w ogóle nie czyta, ona nie czyta, czemu? Dobra, nie, ej, coś tam nie mogę komend używać, o to chodzi, patrz to, czytaj to, paruwo, tak jest, paruwo, a co, jesteś uwięziona, nie możesz teraz nic. Widzowie, ja mam tylko 2 HP, więc muszę uważać, bo jak ona mnie pacnie, widzowie, to jest po mnie. Muszę, widzowie, ogarnąć jakieś, ona tutaj pisze w ogóle, muszę ogarnąć coś, widzowie. Kurde, nie mogę podchodzić tak, bo ona tutaj mnie uderzy, nie? Ty O nie, ona mnie wyzywa. Dobra, napiszę jej komendę, napiszę jej komendę, Boże, napiszę jej tabliczkę. Ona mnie chce zabić z tego. Oj, ty dziubdziuśku, nie da rady, du, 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 du. Dobra, czekajcie, ja jej tutaj napiszę, że no teraz to nic mi nie zrobisz. Widzowie, piszcie, jakie pytania mamy jej zadać pod tym odcinkiem, to jutro jej zadamy. No to teraz to nic mi nie zrobisz. Napiszę, jesteś uwięziona. No i tyle, widzowie, od admina się nie udało zdobyć, ale udało się ją... Aha, ona chce tabliczkę! Patrzcie, jaka biedna teraz więziła nas, widzowie, w tym wielkim więzieniu, a teraz tutaj jest, o nie, a teraz UWUGIRL chce tabliczkę. Widzowie, powinienem jej dać tabliczkę? No dam jej, no nie jestem taki, że tak powiem, zły, nie jestem aż tak, ale no trochę przesadza, ale widzowie, dobra, dajmy jej tą tabliczkę. Oj, jak blisko ta tabliczka. I co, po co się reklamować ACMC? Na ACMC się reklamować. Pa! Chciała mnie uderzyć, widzowie, to jest podpucha. To dobra, dam jej to i zobacz, oj, o kurde, prawie dałem, ale... O kurde, dobra, prawie, prawie, ona wyciągnęła już znowu ten mieczyk walony. Będę musiał jej zabrać, dobra, dawaj go tutaj. No nie mogę. Dobra, czekaj, uderzę ją też. Dobra, nie mogę jej, widzowie, zabić w ogóle, bo jak ona tutaj dednie, to już nie będzie. Dobra, co jej mogę tutaj wrzucić? Czekaj, wrzucę jej tutaj ten... O, dobra, masz tabliczkę, walona typiaro i napisz, co chcesz mi napisać, więc no, niech ona tam napisze, tam gdzieś pisz, tam o. No, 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 patrzcie, jak się słucha ta dziewczyna. Widzowie, naprawdę jestem ciekawy, jak ona brzmi i kim ona w ogóle jest. Bo ona tutaj, kurde... No wiecie, tyle jest na tym serwerze i w ogóle na moim kanale, że ja pierdzielę, nie? A jeszcze ani razu z nią nie gadałem. Czajcie bazę? Ja nie wierzę. Dobra, ale to się wszystkiego już dowiemy, bo już mamy ją, widzowie. Ale ty jesteś debilem. Wiedziałem... Wiedziałem?
Wiedziałem, żeby cię zbanować. Wiedziałam. Co jest? Wiedziałem? Napiszę XD. Jesteś chłopakiem? Dobra, napiszę. XD, jesteś chłopakiem? Dobra, znak zapytania. <laughs> Ej, dobra. Oj, oj, spadła tabliczka. Dobra, ty, to będziemy do niej mówić on, bo mi się wydaje, że to jest ona, ale dobra, zobaczymy, co ona napisze, żeby się nie wkurzyła. O kurde, to my to będziemy jej wyzywać od tego. Nie. No dobra, widzowie, więc tyle. A, bo ona chyba w ogóle nie zobaczyła problemu, że napisała z końcówką jak chłopak. No dobra. Więc widzowie, to by było na tyle z tego odcinka i jutro się widzimy, piszcie komentarze, znaczy pytania, jakie mamy jej zadać.